A symbol może być tylko jeden. drugiego maja, święto flagi, obchodzone w gminie Sianów od kilku lat. My pamiętamy o tym, że jesteśmy Polakami, pamiętamy, jaka jest, jakie są barwy polskie i dlatego zapraszam wszystkich, którzy chcą, do posadzenia chociaż jednego kwiatka.
Stanie przed graczyki, tupnie sobie z góry. Stanie przed graczyki, tupnie sobie z góry. A jak
Wejrzy na buciki, widać mu pazury.
A jak wejrzy na buciki, widać mu pazury.
Wyciszanki to są paradnice, bo na sobie noszą zielone spódnice. A jak zagra im muzyczka, tańczą jak maślice. A jak zagra im muzyczka, tańczą jak maślice.
Muzykanci pięknie przygrywają, nasi muzykanci pięknie przygrywają. Chociaż swoje żony mają, to nas zabawiają. Chociaż
swoje żony mają, to ich
zabawiają.
Dziękuję bardzo, występował zespół.
Brawo dla dziewczyn za ich piękny taniec.
Brawo, dziękuję bardzo.
Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to karetka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka.
Groch po brzuszku rzepę klepie, jak tam rzepo, coraz lepiej.
Dzięki, dzięki pani Grochu. Jakoś żyje się po trochu, lecz Pietruszka z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może, a to feler. Westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler.
Stoi nad morzem, nigdy nad rzeką. Jej światło widać bardzo daleko. Daje sygnał statkom, gdzie jest brzeg. Jak się na... Latarnia, brawo, pewnie, że latarnia.
Tu.
I nagroda. I stań sobie obok, tak? Stań sobie obok. Trzecie pytanie, dziewczynka. Proszę bardzo, dziewczynka w paski. Słuchaj teraz pytania.
Słuchaj.
Służy do mycia, służy do picia. Bez niej na ziemi nie byłoby życia. Czymś... Oczywiście, że woda, brawo. Ciak. I poszło.
Wymień i opisz trzy znaki nakazu.
Znaki nakazu. Mamy w Sianowie totolotek, tak? Wyjeżdżamy na przykład z Biedronki i tam jest nakaz jazdy w jaką ulicę?
Tylną.
I to jest nakaz jazdy w
Prawo.
W prawo. A jak jest nakaz jazdy w prawo, to może być nakaz jazdy?
W lewo.
I?
Na wprost.
Brawo! Zasłużyłeś na nagrodę. A teraz pytanie dla dziewczyn. No, panie komendancie, ciach!
Wymień trzy bezpieczne miejsca do zabawy.
Plac zabaw, park, teren szkoły.
A może być nasz orlik?
Może być.
Brawo, zasłużyłaś na nagrodę.
Finał, finałowe. Mamy. Wymień pojazdy uprzywilejowane.
Które to pojazdy są uprzywilejowane?
Karetka, straż pożarna i policja.
Bardzo pięknie.
Bardzo ładnie. Bardzo dziękuję, panie komendancie, za współpracę. Było mi bardzo miło. Dziękuję ślicznie.
Dobra, gorszy czas masz na pewno.